Cześć, dzisiaj zapraszam Was na bardzo świąteczną gęś. Będzie to gęś nadziewana farszem na bazie chleba, jabłka. Bardzo smaczne danie, które miałam okazję przygotowywać razem z Kurtem Schellerem w kuchni Makro.
Przygotowanie zaczynam od farszu. Kromki chleba kroję w kostkę, a jabłka, najlepiej zielone, również kroję w kostkę. To wszystko przekładam do miski.
Daj majeranek, bazylia, pietruszka i szałwia. Wraca na sól, tu troszkę palce soli.
I dodaję do tego majeranek, pietruszkę, bazylię, a także sól oraz pieprz. Dodaję również trochę posiekanej świeżej szałwi. Wbijam 2 całe jajka i tak przygotowany farsz zagniatam dłonią, aż składniki się połączą. Teraz czas na gęś. Jej waga to około 3 kg i gęś świeży, a także gęsi mrożone można właśnie w Makro dostać. Myję ją dokładnie, a następnie nadziewam farszem. Tak przygotowaną gęś przekładam na blachę i nalewam na dno trochę wody. Następnie wstawiam do nagrzanego do 160 stopni piekarnika i piekę około 1,5 godziny. Gęś wyjmuję z piekarnika, dzielę na mniejsze fragmenty i podaję ją z warzywami, a także z czerwoną kapustą z dodatkiem żurawiny. Gęś jest wyśmienita, gorąco zachęcam Was do jej przygotowania.